Okej, dobra. Hej, cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w serii, w której zaprezentuję wam tytuły, jakie mam, ponieważ jeden z widzów prosił was, e, prosił mnie o, o to, abym zaprezentował, tak więc przychylam się do prośby i prezentuję e, moje wszystkie e, gry pudełkowe, jakie mam. Ale zaczniemy oczywiście najpierw od gier pecetowych, ponieważ z pecetem e, swego czasu grałem naprawdę sporo. I pierwszą grą mm, będzie jest e, gra serii Kolekcja Klasyki, a konkretnie Age of Empires. E, Age of Empires złota edycja, który zawiera podstawowe, podstawową grę oraz dodatek The Rise of Rome. I zacznijmy od tego, czym w ogóle jest Age of Empires. Age of Empires jest to gra z gatunku strategii czasu rzeczywistego, która dzieje się na przestrzeni bodajże około dziesięciu albo piętnastu tysięcy lat, zresztą dziesięciu tysięcy lat. Od, i z tego, co tutaj można wywnioskować, ponieważ nie pamiętam wszystkiego, pozwólcie, że będę się też posługiwał właśnie informacjami zawartymi na e, tyle pudełka. Nie, mam nadzieję, że widać, w razie czego możecie sobie zatrzymać. A próbuję jakoś tak, żeby świat, światła za bardzo nie było. Myślę, że coś tam widać. Zatrzymajcie sobie, przeczytajcie. E, słuchajcie, z tego co widzę, gra dzieje się od epoki kamienia łupanego po epokę żelaza. Tak więc mm, nie uświadczymy tu żadnych armat, nie uświadczymy tu tak na... chociaż nie. Armaty są, ale bardziej e, można powiedzieć na okrętach, ale tych okrętów te posiadających armaty też zbytnio wiele nie ma. Ale e, jako że no średniowiecze i tak dalej, żadnych różnic tego typu e, rzeczy nie uświadczymy. Bardziej wiecie, kusze, łuki, taka, to jest mniej więcej właśnie e, jakieś balisty, katapulty, trebusze, tego typu rzeczy. To jest bardziej właśnie taka broń e, dystansowa. Age of Empires, jako że gra e, dzieje się właśnie od wspomnianej epoki kamienia łupanego po epokę żelaza, no to mamy możliwość e, wzięcia rozwoju, wzięcia udziału w rozwoju e, kilku albo nawet kilkunastu różnych nacji.
Jeśli z tego co pamiętam, tam jest chociażby Egipt, jest Bab- e, Babilon, są Fenicjanie, e, są Rzymianie, Grecy e, i parę tam różnych e, innych nacji, których już nazw nie pamiętam. Ale każda z tych nacji jest e, wyróżniona tym, że owszem, posiada każda nacja e, jakieś tam standardowe jednostki, jak chociażby milicja czy łucznik. E, natomiast są jednostki takie, które są dostępne tylko i wyłącznie dla danej nacji. Na przykład Egipcjanie mają rydwany, natomiast Rzymianie mają dość dobrą konnicę, e, a jeszcze tam inni mają e, bardzo dobre okręty wojenne, jak na przykład Fenicjanie, a jeszcze inni specjalizują się w czymś innym. I tak samo każda nacja ma, powiedzmy, swój konkretny budynek, tak zwany cud. Zbudowanie cudu polega na tym, że zbieramy określoną ilość zasobów. Zasoby dzielą się na drewno, na żelazo, może, e, nie, nie na żelazo, tylko na kamień, na złoto i na jedzenie. Jedzenie służy do produkcji e, najczęściej po prostu e, pospolitego ruszenia, czyli ludzi. Kamień oraz drewno służą najczęściej do budowania budynków. Natomiast złoto oraz jedzenie e, służą do wytwarzania, czy też po prostu do produkowania określonych typów jednostek, takich już no, potężniejszych niż tych e, tylko i wyłącznie za e, samo jedzenie. I te cztery surowce są potrzebne, aby zbudować cud. Zbudowanie samego cudu polega na tym, że właśnie gromadzi się te surowce, ale wcześniej trzeba dojść do odpowiedniej e, epoki, czyli os- ostatniej, gdzie mamy możliwość zbudowania tego cudu, ale zbudowanie samego cudu polega również na, tak naprawdę na dwóch rzeczach. Pierwszą rzeczą jest obrona tego cudu, jeśli to my ten owy cud zbudowaliśmy. Polega to mniej więcej na tym, że na przykład jeśli gramy Rzymem, no to budujemy Koloseum, postawiliśmy Koloseum. Na przykład, nie wiem, powiedzmy, że atakują nas Fenicjanie czy Grecy i jeśli obronimy e, to Koloseum przed zniszczeniem, no to e, możemy, tak naprawdę gra jest wygrana nasz, na naszą korzyść. Natomiast jeśli przeciwnik zbudował to koles-, koloseum, czy tam jeśli gra, e, przeciwnik gra na przykład Egiptem, no to piramidę i my jako atakujący tą piramidę zniszczymy, to nie jest przerywana gra, tylko ona gra do momentu, aż jakiś inny uczestnik e, nie zbuduje własnego cudu i tego cudu nie obroni. Do, znaczy, dobra, to zabrzmiało inaczej, głupio trochę. Znaczy, jeśli zbuduje cud i ten cud obroni, no to wygrywa. Ale jeśli ten cud e, nie zostanie obroniony, to, e, przeciwnicy go rozwalą, no to gra dzieje się dalej. No chyba że w międzyczasie, zanim jeszcze w ogóle zdążyliśmy cud zbudować, jakaś tam nacja została po prostu wyrżnięta do ostatniego człowieka i nie możemy się więcej budować, no to po prostu frakcja wypada z gry. Age of Empires ma tak naprawdę kilka różnych scenariuszy, kampanii. Natomiast dodatek The Rise of Rome, jak sama nazwa e, wskazuje, powstanie Rzymu, skupia się właśnie na e, działaniach we Włoszech, w Italii bardziej. E, że właśnie nad tym, jak to ten Rzym e, się budowało, jak on powstawał, robił, stawał się coraz silniejszy, mocniejszy, podbijał kolejne tereny, kolejne terytoria, pokonywał kolejnych przeciwników. Właśnie na tym mniej więcej skupia się owy dodatek Age of Empires Złota Edycja. W sam tytuł grałem trzy cztery lata temu? Albo nie, mamy dwa tysiące, nie, przepraszam. W sam tytuł grałem dziesięć jedenaście lat temu, jakoś tak. Dość, powiem, przyznam się szczerze, niewiele z samej kampanii pamiętam i gdybym miał możliwość, no to oczywiście we, w Age of Empires złotą edycję bym zagrał, przeszedł całą, każdą nacją zagrał, na każdej mapie, bo ja to ja lubię i po prostu tak lubię grać. I dopiero później przeniósł się do następnej frakcji, powtórzył i tak dalej. Czy polecam? Jeśli lubicie gry strategiczne, ale nie takie nastawione powiedzmy w czasach współczesnych, jak na przykład Company of Heroes czy Total War. Znaczy Total War to są też gry strategiczne, ale turowe, natomiast Company of Heroes to są gry takie również strategiczne, ale czasu rzeczywistego.
Age of Empires, jak powiedziałem, e, też jest strategią czasu rzeczywistego, natomiast no, jest tytułem, który e, skupia się na działaniach przed erą broni palnej, e, przed erą tak naprawdę wielkich podróży. To można powiedzieć, że akcja dzieje się na terenie Europy oraz e, tak mniej więcej patrząc po przedziale nacji, gdzie się to mniej więcej wszystko dzieje, no to jest to e, basen Morza Śródziemnego. Można tak to mniej więcej określić, ewentualnie jeszcze e, cała Europa i Afryka e, Północna, tak więc takie tereny możemy mniej, takie nacje, tereny możemy właśnie uświadczyć w Age of Empires Złota Edycja. Czy polecam? Musielibyście obejrzeć trochę filmów e, i zobaczyć, czy ta gra wam e, pasuje, czy to jest wasz klimat. Ja osobiście przy tej grze, z tego co pamiętam, bawiłem się bardzo dobrze, ale z kampanii już naprawdę niewiele pamiętam, a mimo wszystko chciałbym e, kiedyś doświadczyć tego, co dziesięć jedenaście lat temu. Tak więc, moi drodzy, to by było na tyle w tym odcinku i zabieramy się za kolejne tytuły, które są tutaj. A jako że mam ponad jedenaście i pół gigabajta wolnego miejsca jeszcze, tak więc jest co robić, jest co nagrywać. Dzięki serdeczne za uwagę, do następnego odcinka, trzymajcie się i pa pa.